Dobry wieczór. Ostatnia noc na ziemi niemieckiej. Ostatni wieczór właściwie na tej ziemi na pewien czas. A zatem tak nietypowo, bo zima a i pszeniczniak. Tak, pszeniczniaka u mnie dawno nie było, bo nie pijam za często pszeniczniaków. Natomiast no, skusiłem się, bo, bo jeszcze nigdy nie próbowałem Franciszkanera w wersji Royal. Franciszkanera już testowaliśmy na tym forum. <clears throat> Zresztą to moim zdaniem z tych dużych koncernów jedno z najlepszych na pewno Weissbierów, pszeniczniaków, moim zdaniem. Ale dziś mamy do czynienia z jego wersją Exclusive, czyli Royal. Ono nawet wygrało na takich olbrzymich belgijskich międzynarodowych targach piwnych jako najlepsze piwo w stylu, w stylu tam German Style Wheat Ale, tak to się nazywało, to w dwa tysiące szesnastym roku. Cóż, zobaczmy, ono jest, jeśli chodzi o jaka jest różnica między tym a zwykłym, no po prostu ma więcej zasypu, ma trzynaście przecinek osiem zasypu i sześć alkoholu. Także powinno być intensywniejsze, powinien, powinno mieć większy bukiet i na wejściu, i na wyjściu, bardziej korzenne, no nie wiem czego się spodziewać, pewnie będzie trochę inna barwa. Butelka bardzo ładna. Jak zobaczycie, to korek, czy opakowanie kapsla, wszystko też jest dopracowane. Jest czarne, czerwone, tak jak tutaj schodzi, tak tutaj się kończy. No fajnie to wygląda, zacnie to wygląda. I ta barwa jest taka, ta barwa jest taka, etykiety, kontretykiety jest taka bardziej zimowa niż letnia właśnie. Jakby już pokazuje, że to będzie, powinno mieć esencję i, i zobaczymy zaraz, czy tylko orzeźwienie, tak jak to Weissbier mają w zwyczaju, czy nie. Czy coś więcej w tym jest. No tu strzela, strzela Weissbier, ale no, po prostu Weissbier. Czyli zawsze mój pierwszy zapach Weissbiera to nie banan jest, nie, nie goździki, tylko kiedyś byłem w Norwegii, zbierałem ichniejszy owoc, który się nazywa multa. Tam też to takie w głębokich lasach, tak jak maliny, tylko rosną na takich krzaczkach jak jagody. Takie coś. I zapach pszeniczniaka to zawsze z tą multą mi się kojarzy. Już chyba tak będzie do końca życia mego.
Szkło mam akurat do pszeniczniaka, więc jest ok. Barwa jest piękna, bursztynowa, jest ciemniejsza, tak mi się zdaje, niż normalny Franziskaner. Oj, ta multa tutaj wali niesamowicie. Mm. Tam z tego co czytałem, ludzie, że banan na początku wychodzi, potem inne rzeczy. Na stronie Franziskanera chwalą się no, mango, mm, yy, melon, zwłaszcza melon, melon miodowy, figi. No coś w tym jest. Melona też trochę, ale <laughs> dla mnie banan teraz tak, banan się uspokoił, jest trochę więcej banana i ta multa cały czas. Musicie kiedyś multy spróbować, naprawdę, to pszeniczniaka mega przypomina. W zapachu oczywiście. Goździków się już pojawia trochę. Tutaj specjalnie tak nalewam, żebyście zobaczyli jego kolor, jak on się różni od zwykłego Franciszka. No, wchodzi w bursztyn większy, w czerwień wręcz. Yy... Piana jest wspaniała. Znaczy oczywiście, no jest wspaniała. Jest gęsta, piękna piana. O, teraz w całej okazałości. Zobaczmy, jak jest na wejściu. Niech sobie popłynie, niech będzie ładnie. Tak, jest to, że ma więcej Stammwürze, czyli Plato, to czuć od razu, od razu. Przejawia się w tym, że jest intensywniejsze. No jest, Niemcy używają słowa herb, würzig, jakby to powiedzieć, bardziej skondensowane, tak, intensywniejsze chyba to najlepiej oddaje. Przy tym gładkie, bardzo gładkie, wygładzone na wejściu. Wysycenie jest niskie, gładkie jest bardzo. W zejściu czuć, czuć, czuć chmiel. No, fajnie wychodzi chmiel i, i słodowość tego piwa. Znaczy przez to, że jest intensywniejsza niż wersja podstawowa, to, no to ta słodowość jest zdecydowanie bardziej wyczuwalna tutaj. Fajnie zbalansowane piwo.
Mm. Easy drinking, no nie wiem, czy jest tam ludzie piszą, no pewnie by się trzasnęło spokojnie, bo jest gładziutkie. To sześć procent to też nie jest przeciwnik, ale no, ale można się nim nasycić. Jest, jest, jest pełne. Jest pełne, wyraziste, o, esencjonalne, bardziej owocowe w smaku niż wersja podstawowa. Więcej owoców jest. Figa, no jak napisali, że figa, to teraz faktycznie w tą figę się wkręcam. Ten drugi smak taki figowy, figowo-goździkowy jest. Zgadzam się. Doleję, bo jak wiecie, pszeniczniaka trzeba nalewać do końca, bo tu jest najwięcej dobrych, najwięcej dobra, witamin, bakterii jest na końcu właśnie w pszeniczniaku. Hop. I takoż. Bardzo przyjemne piwo, nie tylko orzeźwiające, ale właśnie ono się na zimę. Piwo, jeśli pszeniczniaka polecać na zimę, to spokojnie to, to piwo się sprawdzi. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kraju i przy następnej okazji, w następnym filmie. Na razie, cześć.